Dawno nie nagrywałem przy naturalnym świetle. Fajnie będzie to wykorzystać.
Cześć wszystkim, Seba z tej strony, no i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale Betside, a dzisiaj zapraszam Was na weekendowe hiszpańskie A K O. Tak jest, na ten weekend przygotowałem hiszpańskie A K O z kursem trzynaście, które zagramy w S T S-ie, ale zanim do tego przejdziemy, no to A K O od Patryka, które było na Bundesligę z poprzedniego odcinka, siadło. Także mamy zielone A K O, czegoś co dawno nie było na kanale, ale jest mi miło, że Patrykowi udało się, ym, tą propozycję na nasz, tutaj na naszym kanale YouTube trafić. A teraz przyszedłem z propozycją na hiszpańskie A K O, które zagramy w S T S-ie. Jeżeli chodzi o to A K O oraz o promocję na weekend, bo przedstawię Wam dwie, które są bardzo podobne, obydwie są z S T S-a. Na sobotę mamy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za wygraną Barcelony. Przy rejestracji trzeba podać kod B S V I P, standardowo wyrazić zgodę marketingowe. Po założeniu konta trzeba wpłacić pięćdziesiąt złotych na konto główne, no i zagrać za dwa złote wygraną Barcelony. I to samo jest przy promocji na Real Madryt na niedzielę, tylko że tam jest dwieście złotych za wygraną Realu i jest to samo. Rejestracja z linku w opisie z kodem B S V I P, wyrazić zgodę marketingowe pięćdziesiąt złotych wpłaty i trzeba zagrać dwa złote na zwycięstwo Realu Madryt. Jeżeli chodzi o promocję, to tyle. E, pełny i dokładny opis tych promocji znajdziecie w opisie tego materiału, także polecam się zainteresować, tam jest wszystko krok po kroku dokładnie wytłumaczone, a teraz przejdźmy już do taśmy. Na sobotę mam przygotowane trzy spotkania, no i zaczynamy o godzinie szesnastej piętnaście i poszedłem w czyste zwycięstwo Atletico Madryt. Grają na wyjeździe z Leganés, e, mimo że jakiś czas temu na kanale Atletico popsuł nam kupon, bo graliśmy dwie bramki Atletico, Atletico wygrało chyba jeden do zera, jeżeli pamiętam, także mam nadzieję, że tutaj nam się sytuacja nie odwróci i nie będzie jakiegoś remisu dwa do dwóch, tylko Atletico pewnie i spokojnie wygra na wyjeździe z Leganés. Potem przechodzimy do meczu Betis-Alaves o godzinie osiemnastej trzydzieści, a no i ciężko było mi tutaj wybrać jakieś bramki czy zwycięstwo Betisu. Myślę, że to może być bardzo dziwne spotkanie, obydwa zespoły nie grają najlepiej, Betis jest w ogóle w dołku i strasznie słabo się prezentuje. No grają u siebie, także może mają przewagę swego boiska, mm, ale ja poszedłem w statystyki, poszedłem w over siedem i pół rzutów rożnych. Typowy typ statystyczny, obie te dwie drużyny robią powyżej czterech rogów na mecz, także zakładam, że osiem rożnych razem dadzą radę zrobić. Potem przechodzimy do meczu, który jest właśnie też w promocji, czyli Barcelona Getafe. Barcelona gra na wyjeździe o godzinie dwudziestej pierwszej. No i też poszedłem w czyste zwycięstwo Barcelony. Myślę, że tutaj więcej nie trzeba tłumaczyć, no liczę, że, e, z Getafe na wyjeździe dadzą radę, no bo po prostu są lepsi. No i mam nadzieję, że te trzy punkty zgarną i że Getafe im się tak bardzo nie postawi. No i teraz mamy niedzielę, a że kupon łączony, no to możemy też wybrać jedno z tych spotkań, które jest wcześniej, czyli Celta Vigo Bilbao, over półtorej bramki. E, dosyć wysoki kurs, bo jeden czterdzieści dwa, a uważam, że prawdopodobieństwo jest dosyć duże na to, że, e, dwie bramki strzelą. Patrząc, to to są zespoły, które dosyć dobrze grają, są bramkostrzelne, co też widzieliśmy na przykład, co też mogliśmy zobaczyć w niedawnych pucharowych spotkaniach, które były w Hiszpanii. Także myślę, że te dwie bramki na spokojnie dadzą radę. No i potem przechodzimy do meczu Realu Madryt.
A no jak mam być szczery, ciężko było mi tutaj jakieś kursy wybrać. Chciałem pójść w over półtorej bramki Realu, ale kurs jest bardzo niski, a w wyższe overy nie chcę iść, no bo Real w tym sezonie, albo przynajmniej w tym roku, no to jest jedna wielka zagadka i niespodzianka. Ciężko wywnioskować, co oni zrobią. Chciałem pójść w jakieś rożne Realu w pierwszej połowie, ale oni z tymi rogami też tak różnie, a dlatego poszedłem w typ, który wydaje mi się najlepszy na to spotkanie, czyli bramka Kyliana Mbappe po kursie jeden pięćdziesiąt. Oczywiście z nadzieją, że Kylian Mbappe w ogóle zacznie w tym spotkaniu, na przykład nie zacznie Endrick albo Rodrigo na napastniku. Jeżeli Mbappe wyjdzie, no to mam nadzieję, że chociaż tą bramkę strzeli, no i po prostu zasileni nam propozycja. Potem mamy przedostatnie spotkanie Osasuna Rayo Vallecano i tutaj krótko poszedłem w bramkę gości. Rayo jest w dosyć dobrej formie, dosyć dobrze gra w tym sezonie. E, są takim średniakiem, ale w sumie potrafią zaskoczyć. Osasuna defensywnie też jakaś najlepsza nie jest, także myślę, że tam w ogóle w tym spotkaniu może być grad bramek, ale ja liczę tylko na jedną bramkę Rayo Vallecano. No i kupon zamykamy spotkaniem Valencia Real Sociedad i poszedłem w Real Sociedad lub remis. Ja myślę, że goście tutaj są lepsi od Walencji, są w lepszej formie, mają po prostu więcej do zaoferowania ofensywnie, jak i też defensywnie, po prostu całościowo są lepszą drużyną i myślę, że ten Real Sociedad z podpórką na spokojnie w tym spotkaniu nam wejdzie. No i to jest nasz kupon, gramy za trzydzieści złotych, kurs trzynaście osiemdziesiąt osiem. A no miejmy nadzieję, że się uda. Fajnie by było drugie AKO z rzędu trafić, to byłoby już naprawdę coś. Przed konkursem mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę pod tym materiałem, subskrypcję na naszym kanale, gdyż dążę do trzech tysięcy subskrypcji, także fajnie było, jakbyście ten materiał, nasz kanał podali dalej. Może swoim znajomym, może macie znajomych, którzy też stawiają, yy, grają na przykład na S T S-ie albo nie mają konta na S T S-ie, a chcieliby zacząć, no to mamy fajne promocje i na rozgrzewkę takie AKO, yy, także podajcie to dalej. Fajnie by było, jakbyśmy w tym roku te trzy tysiące subskrypcji, jak nie więcej, zrobili, a teraz możemy przejść do konkursu. A jeżeli chodzi o konkurs, to poprosiłbym o dokładną ilość bramek w meczu Barcelony i Realu Madryt. Chciałbym sumowane bramki w tych dwóch spotkaniach. No i pięć najszybszych osób zgarnie freebeta o wartości dziesięć złotych do bookmachera S T S. Także to było na tyle, trzymajcie się i cześć.